Siemanko majstry, kozak jest, ciężko w cholerę na śniegu w każdym momencie. Jest coś takiego, pewnie już się widzieli na kamerze. Lecimy na tor do Siedlęcina, parę osób chyba wpadnie. Zobaczymy. Tutaj jest bajka, nie? Takie waruny, no wiadomo, jakby tam popadało. Ale na tym białym to jest tragedia. Trakcji w ogóle nie ma. Też mam dętkę z tyłu i z przodu. Dlatego też może to nie mielić, ale no co. Jak się wyjechało, to i trzeba wrócić i cel zrealizować. Lecimy majstry dalej, pamiętajcie o subiku z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco, łapeczce, jeżeli materiał oczywiście na to zasłuży. Komentarze, co sądzicie o nagrywkach. I lecimy na tor. Kolejny majstry, piękny widok. Czekajcie, wytrę wam fokusa, obiektyw. Naprawdę jest fajowo, tylko no warunki są ciężkie. Zobaczymy jak na torze, jak się trasę wyjeździ. Powinno być trochę lepiej, no ale tutaj na razie po tych drogach jest naprawdę ciężko. Teraz mam majstry pomarańczowe nowe. Stare w ostatnim filmie, tutaj macie linkacza. Na stary gogle jest rozdanie, takie same, tylko że zielone. Szybka jest ciemna, wrzucę wam nową przezroczystą. Ogólnie jestem po nocce, spałem 3 godziny i dla was nagrywam, także pozdro dla każdego majstra. Dzięki też za wsparcie każde. Lecimy dalej na tor, majstr.
A majstry, na torze jest baja. Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie. A jak nie, to lecę wam pokazać. Myślałem, że nie odpalimy dzisiaj lotów, ale odpalimy wszystko. Chyba, zaraz się okaże. Ale fajowo, bez kitu. Ja myślałem, że tu będzie normalnie pełno śniegu. Nie wiem, majstry, czy będzie dzisiaj kamerzysta. Się okaże. Mają dwie osoby, trzy przyjechać. Ale jest poniedziałek, jak dla was nagrywam, ja jestem właśnie po nocce. Skończyłem o 7 rano i wszedłem od razu na chatę, przygotowałem się na motor. Zrobimy tak, przejadę całą trasę, te ekstremy i tak dalej, przeszkody, wszystko, cały tor. Jakbyście chcieli być z moim kanałem na bieżąco, wpadajcie na Instagrama, właśnie dla was robię live'a, będzie on podany w opisie. Lecę live'a kończyć i lecimy. Na pełnej kicie, znaczy dojadę jeszcze tu końcówkę. Zobaczymy jak motocross, czyli same hopki, zakręty, a potem dołączymy do tego ekstrema. Najpierw mała rozgrzeweczka. Piździ w cholerę, jak się stoi w miejscu. I no helmet. W cholerę jestem zadowolony z tych gogli nowych, bo przynajmniej coś widać, a tamta szybka była taka, że po prostu nie było nic praktycznie widać. Jak się wracało wieczorem czy coś w lesie, to tragedia. Tamta była typowo tak na słońce. Licznik śmiga.
Tak miałem się zatrzymać, bo mi się telefon trochę w kielni przykrzywił. Jest trochę większy niż ostatni. No i niestety trochę mi przeszkadza w kielni, ale przemieli. Martwię się trochę o opony majstry, żeby jej gdzieś tu nie przyszczypało, żeby było jak wrócić na chatę. Żartowałem, lecimy to jeszcze raz porządnie. Jednak zaraz polecimy MX-a. Motocross. Na tej hopie ogólnie majstry rozwaliłem licznik. Licznik jest nowy, 8 stówek. Taka zabawka. Przyjechałem na tor, pierwsze, drugie okrążenie. Wyskoczyłem z tego zęba, czyli że hopa, dziura, hopa. Znaczy powiedzmy, że to wygląda jak ząb. No i jadę wam tam w sumie opowiedzieć tą historię. Tutaj w tym miejscu był kamień na wyskoku. No i generalnie jak mi wybiło, to już leciałem tak o. Więc nie było opcji za bardzo jak się ratować. Mogłem tylko dokręcić jeszcze bardziej front flipa, czyli rolkę. No, wylądowałem, licznik rozwalony, lampa też jest teraz rozwalona, ale już niedługo będzie nowa.
Także tak to wyglądało. Błąd, że tam, znaczy błąd. No dziwne, że był taki kamień majstry na tym, na wyskoku, no ale co. Życie. Myślicie, że przemieli? Tam by było lepiej chyba.
Robię dla was, majstry, właśnie ogrywki. Zaraz jak skończę, to wam je odpalę. Ogrywki 3, 2, 1.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's
Ogólnie, majstry, kiedyś żeśmy nagrywali z Sylwkiem, pozdro. Majster <coughs> lało, a my żeśmy normalnie latali. Tutaj po torze przeszkody. Także też żeśmy tutaj się nie poddawali, jeżeli chodzi o pogodę. Ja tam gdzieś ostatnio odpuszczałem. Mówię, raz chociaż w śniegu trzeba pojechać dla was. Tutaj, majstry, ogólnie żeśmy kręcili teledysk kiedyś z chłopakami. Linkacz do filmu dla was, proszę bardzo. Piec wtedy był jak cholera. Żeśmy tutaj nagrywali, majstry, w 30 <clears throat> stopniach teledysk gdzieś chyba przez, nie wiem, 2-3 godziny. Ale po prostu była taki palnik był, że masakra. No na tym torze ja tu, majstro, ogólnie jeżdżę od 2012 roku. I zaczynałem od 6.5, potem 8.5 SX, 125 SX, no i teraz ta oto piękna kobieta. Że tutaj już parę zawodów było na moim koncie, parę jakichś tam treningów z Łukaszem Kucharczykiem, jak ktoś kojarzy. Zerki majster, jak oglądasz też. No, także oceniajcie. Właśnie, majster, oceniajcie w komie, jak mnie mistrzu wyszkolił. Normalnie walcie prosto z mostu, co sądzicie o kanale, o nagrywkach i tak dalej. Lecimy, majstry, parę razy konkretnie z ekstremem, z przeszkodami i będziemy filmosa kończyć. Lecimy. Ale dobra, chuj, mogę nie.
Majstry, temacik jest taki, że mieliśmy dzisiaj leczyć się na widok, ale niestety zobaczcie, jaka jest pogoda, jest lipa w cholerę, cały czas pada. Także majstry, kończymy filmosa, pamiętajcie o sobie z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco, łapeczce, jeżeli materiał oczywiście to zasłuży, komentarz, co sądzicie o nagrywkach i widzimy się w kolejnym materiale, w kolejny czwartek. Jeżeli ten film pójdzie, jak nie, to przesuniemy na piątek, zobaczymy. Muszę jakiś dobry dzionek najlepszy znaleźć do filmosów. Do zobaczyska, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.